Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy wyburzali tu. No zobaczymy, jak nam pójdzie wyburzanie. O, proszę. No ładnie. O, pyk. No, dobra, no <laughs> wiadomo. Do tego jest koparka. No, tu właśnie dostałem zlecenie, że to trzeba zburzyć. Także burzymy. O, już nawet samo się tu zburzyło. Tu jeszcze ściany stoją całe. A może byśmy to wzięli <laughs> i by całe runęło? O, już drzwi tu poszły. Dobra. O, ty. Poczekajcie. Dobra, i co? Jedziemy. O, poczekajcie. No i czego ona nie chce jechać? No i... Dobra. Po co tak? <laughs> Jak mamy o tą brykę. No, koparkę właśnie tą bryką tutaj przywiozłem, no ale... Poczekajcie, może odpali. No i odpaliło. Także co, po co nam koparka? Zaraz to zrobimy. Dobra widzowie, także będziemy wyburzać tyłem auta, tej bryczki, tej bryki, o. I 3, 4. <laughs> Trochę mokro. <laughs> Trochę się zakopało.
O, panie. Dobra. To co? To wjeżdżamy, co? Ty, że to się jeszcze nie zburzyło. A zobaczcie to. To tu całe się przesunęło. Stąd. Ty. Nie, jeszcze raz i przecież to się zburzy. O! Widzieliście? Zobaczcie, jak o to się sunie. O, proszę. Dobra, już możemy wjeżdżać o tako. Myślę, że słupy potem z drzwi zabierzemy. Dobra. Albo niech ten, no, bo potem ciężko będzie odpalić. Bo to taki złom jest. Dobra i pyk. Dobra, słupy zabieramy. O tam ze sobą. A trochę tu tego, o, też możemy tam zabrać. I co tu jeszcze? O, możemy to zabrać. Pyk, pyk. O, no, w sumie to tak na pole nie za bardzo chciałem <laughs> w to wywalić, ale dobra. Dobra, to tak zaraz rozwalę. Dobra. Rozwalimy to i tyle. No, no, to żeśmy rozwalili. To trzeba od dołu tako. To ja wam powiem, że patrz, pato co się stanęło. Tu? <laughs> Od tego wałem i się zarwało. O, i poleciał, dobra. Tu te resztki tam też, o. Dobra. Tu o, taki młot mam i pyk, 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 pyk. Tam z auta wziąłem młotek i jedziemy z tym. U. Ty, dobra, bo na drodze to aż leży. Zaraz milicja złapie. O, zobaczcie to. I o, i na pakę. Dobra. O, z tych murów. O, to te, o. O, z tych murów tu pozbieramy, o. Co, no, cegła na drodze ino leży.
Dobra, pozbieramy. Ogólnie próbowałem rzepak mucić, ale no nie za bardzo. Jeszcze rzepak to nie pora jeszcze na rzepak jak coś. Dobra, poczekajcie. Dobra, z tego odcinka to by było na tyle. Ja jadę na gospodarstwo i tyle, nara.